Wrocław, Karłowice, ulica Kamieńskiego. Pochmurny dzień. Nie ma słońca, nie ma błękitnego nieba. Coś leci z nieba. Temperatura dwa stopnie. Sypie drobny śnieżek, który na szybie się natychmiast topi. Włazy tak są ustawione, że są poniżej jezdni. To zgrzytanie przy prze-, przekładaniu, zmienianiu biegów wynikło z tego, że chciałem przyhamować przed włazem, żeby samochód nie podskakiwał. O, panowie kopią jakąś instalację. Przyjechali najprawdopodobniej naprawiać. Kamieńskiego, róg Żmigrodzkiej. Piętnastka na Poświętne. Zagrodzony przejazd przez tory. Na sprzedaż lub wynajem budynek obok Lidla. Biurowiec.
Musiał zapytać. Kubatura, powierzchnia pomieszczeń, ile i cena. Jakieś ograniczenia w przeznaczeniu ewentualnie. Nie jest to reprezentacyjna lokalizacja. Rapsodia. Wyprodukowali mieszkań i nie mogą ich teraz sprzedać.
Dopiero szef wie, to wie. Ja przyjechałem do roboty. Tylko wyjechałem wieczorem dopiero dnia, w jednej dzień nie było pracy i na siódmą rano byłem następnego dnia, bo niemiecka było to był dobrze zawodu, tam jakiś dorwał chyba wyjazd. Tym wjechał naprzeciwko, to ja patrzę, się nie spodziewałem, żeby to mieszkał, to dwuwymiarowy, to były dwuwymiarowe. Zobaczę, gdzie. Powinien jechać w lewo.
Ojej. Jak już przyjechałem, siódma rano, ten przychodzi o ósmej i mówi, chodzi o ósmej. Nic nie ma, przyszedł. Ludziom, ja zapłacić rękę dla nich, to jest Chłopacy przychodzą do pracy, trzy godziny, nie? Przychodzą z pracy, przychodzą, podpisują dokumenty, podpisują dokumenty i dają. Mówię, kurwa, wziąłem ten ten, ten pierwszy inwalidny,
A to wielu tam było.
Nie, bo tak mi dwa razy to dla matki odpowiadam.
Przepraszam, że tu stawiam.
Ja powiedziałem, że nie, bo to jest na to nie było. Mówi, bo tego nie było, nie zapłacił za biegłego, zapłacił ZUS, zapłacił podatki i jeszcze dwadzieścia cztery tysiące chyba ręki. A później do mnie mówi, że ja do niego wrócił, tak?
Gdzie to się kuźwa otwiera?
Gdzie to jest pan?
A, ja
To, to się, tu się tak przesuwa. Już miałem techniki. Lampy się robią. Proszę?
Kurwa, to trzeba wyjechać.